I witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wawrzyn i zapraszam was do kolejnej sesji nagrywania z The Walking Dead, o epizod Za każdym rogiem, epizod czwarty. E, dlatego tak zwlekałem troszeczkę z nagrywaniem The Walking Deada, gdyż iż ponieważ e, czekałem na tłumaczenie na język polski epizodu piątego, żeby już mieć to tak powiedzmy zbite w jedną całość i żeby już to sobie skończyć w ciągu najbliższych dni. E, no ale w takim razie na razie was zostawiam z tym, co się
Previously on The Walking Dead.
Shut up, Carly.
działo ostatnio.
Ugh, I've heard enough out of you.
Now, what the fuck's the problem?
Ach, moje serce krwawi, jak to widzi.
You're not coming with us.
I don't know much about you folks, but I can tell you sure as the sun's gonna come up tomorrow, y'all keep going on like this, and that girl ain't gonna make it.
What do we do? You're his dad. You gotta do this. Just put an end to it, man. We should go our own way when we get there. Our crew is falling apart. You and I are stronger alone.
I was the one giving the bandits supplies.
What?
It's all my fault.
I dlatego zginiesz, Ben.
We gotta jump!
What? No way!
Tutaj ta sierota spadła.
Can't wait for you to get to Savannah, Clementine. I got your parents right here. And you be sure to find me, whether Lee wants you to or not. Now, what I need...
Who the fuck?
Y'all might want to research your
Dum, dum, dum. I dojeżdżamy do Sawanny. E, I dzisiaj właśnie tam zaczniemy nasz ten epizod drugi. Mam nadzieję, że nie będę musiał odchodzić od komputera, gdyż wypiłem dwa wielkie kubki kawy przed tym. No ale po nowym roku. Nowy rok trzeba zacząć dużymi dawkami kawy. Chociaż już jest po nowym roku, dzień po. Lololo, żywe trupy. No i tak jak mówiłem wcześniej, no czekałem na ten piąty epizod, do, żeby był przetłumaczony, teraz już jest przetłumaczony ten epizod piąty, także już mogę teraz sobie spokojnie usiąść teraz do tej sesji, a na przykład jutro sobie usiąść już do piątego epizodu i mieć już nagrane wszystko. Co będzie chyba wygodną rzeczą, tak mi się wydaje w ogóle, a poza tym jestem zainteresowany tym, jak się skończy ta gra, więc tym bardziej chciałem poczekać, bo ten epizod, powiedzmy, epizod trzeci skończył się w taki sposób, że jakoś nie bardzo byłem podjarany tym epizodem czwartym, żeby koniecznie w niego zagrać, a myślę, że epizod czwarty skończy się tak, że po prostu będę miał ochotę zagrać w epizod piąty od razu, więc... O, ta cipa wpadła na auto. No to fajnie, Omer, czy jak ty się tam nazywasz, Omar, Clementine, która trzyma w tajemnicy przed nami jakiegoś fagasa na radiu, na krótkofalówce.
Can't I just hold it?
No!
Oszukałaś mnie.
Just for a little while. We're getting real close to where my mom and dad are. Maybe I can...
Not now, Clementine. Maybe later, okay?
Okay.
Okej. No trudno, Clementine, no sama wydałaś...
How's Omid?
A, Omid.
His leg's pretty bad.
Nie Omer.
I'm fine.
You're not fine. You need to rest. He needs to rest.
Eee, dobra, zróbmy postój.
Yeah, you're right. Kenny, hold up. Kenny, goddammit, I said hold up!
God damn it, Kenny!
Omid needs to take a break. Let's give him a minute.
We're almost at the river. Almost to the boats.
Then it won't hurt to stop for just one damn minute.
Spokojnie, Kenny.
What the hell?
No i świetnie, teraz wszystkie zombie się tutaj zbiegną i będą robiły...
Maybe this city's not so dead after all.
Keep moving. No one's ringing that bell. It's automatic. On a timer.
What kind of church bell goes off at twenty past the hour?
<laughs> Niedorobiony. No, ktoś tam był.
Someone's up there!
Are you sure?
Wyglądał jak e, ten.
I don't see anything.
Mm.
Hey! Hey, you up there!
Damn it, Lee. Keep quiet.
Nie, będę się pruł!
You're gonna...
If I were you, I'd get out of the street now.
I thought you said that thing didn't work.
Kłamałem.
Who is this? Is that you up in the bell tower?
Eee, fu, fu, fu. No, to jest on, czy to nie jest on? Główny animator, Jessica Lanz Lazano. Jones Street.
What the hell was that? Is someone trying to fuck with us?
No, raczej.
Sounded more like a warning.
Ktoś próbuje sobie z nami pogrywać.
Ask not for whom the bell tolls.
No mówię, tutaj wszystkie te zom...
What are you yammering on about?
Wszystkie zombiaki tutaj przyjdą. No.
It tolls for thee.
No właśnie, tak jak mówiłem, tutaj zombiaki idą. Haha. O fuj, jaki brzydki. Ew. Ew. Ten zombie jest obrzydliwy. O kurwa.
God damn it. Run! Follow me!
Dobra, biegnijmy prosto na łódki. Na łódki. Dobrze, strzel mu w łeb, albo prosto w zombie. Tutaj nie ma pieprzenia się w ukrywanie się, czy jakieś takie rzeczy. Nie, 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 tutaj się po prostu biegnie przed siebie. O nie, Ben. Nie, to Kenny. Myślałem, że to Ben.
Kenny!
No dawaj, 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 trzeba strzelić, trzeba strzelić. Bum. Dobra.
Little too close, don't you think?
No, tak trochę. O nie.
No! Ben, help her!
Clementine. Ben, rzuć się w te zombie. No chyba go...
God damn it!
Okej. Szybka sekwencja F P S-a.
No ej, ej, no przecież strzeliłem, strzelałem w niego właśnie, no, w tym momencie.
Get her the hell out of here. I'll catch up with you.
Dobrze, dzięki, bezdomny. Homeless man. Dziękuję. Uciekamy, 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 uciekamy.
Move your asses! River Street's right up ahead!
That's not all.
Ben, ty zamknij mordę. Bo ty nie masz...
Oh, give me a fucking break!
Ty nie masz prawa bytu.
Wait, where the hell's Chuck?
Chuck zginie.
Shit, he's in trouble. We gotta help him.
No, taka jest prawda, że powinniśmy mu pomóc, ja jestem za.
There's no time. We gotta go, now!
I'll be fine. Just go!
Mm, myślałem, że będzie możliwość wyboru, ja bym pomógł Chuckowi. Bo Chucka niestety coś zjedzą te zombiaki. Chucka zjedzą te zombiaki. Chociaż nie powinienem się tak ekscytować tym, ale pewnie go złapię.
I'll get the door.
Niestety. O, on się przewrócił. No i słodko. Mm.
You okay?
Ah, uh, yeah.
You've opened up your wound. You're bleeding. Shit, it's gonna get infected. We've gotta get him inside. Clean him up.
No dobra. Będziemy go czyścić, będziemy...
Kenny, how's that door coming?
I'm working on it, I'm working on it.
Weźmiemy gąbeczkę i będziemy go...
We'll work faster, Ricky. Won't be long before those things outside figure out where we went. You know they can smell blood.
Let me see if I can find us a way in.
Okej. Będę mógł sobie chodzić. Clementine. Jak się trzymasz, Clementine?
Do you think the dead people saw us come back here? Are they going to find us?
Eee... Nie, nie widziały nas. Oczywiście, że nie.
No, they didn't see us. We were too fast for them.
Spokojnie, Clementine.
I can still hear them out there. It sounds like they're getting closer.
It's just your imagination.
I'll feel safer when we're inside the house.
Okej, Clementine. Biedna dziewczynka. Biedna Clementina. Dobra, oni...
How's he looking?
I'm all right.
You're not all right. You've reopened your wound, you're losing blood, and God only knows what might have gotten in there.
E, syfa.
It could be infected, it could be...
Albo kiłę.
No offense, but you really need to work on your bedside manner.
<laughs> Pewnie jest tak źle. No racja, nie wygląda, zajmiemy się tym.
She's just worried about you, man. Don't worry. We're gonna get you fixed up in no time. Just as soon as we're inside, okay?
Będziesz biegał jak maratończyk, Omid.
Okay.
Będziesz mógł się, nie wiem,
Thanks, man.
Please go and help Kenny. We need to get him inside now.
stać na głowie.
I'm on it. Just sit tight.
Spokojnie, Murzynko.
Hey, I'm not going anywhere.
Nie krzycz na mnie. Nie krzycz na mnie, kobieto, bo się zdenerwuję. A Bena muszę opierdolić. Przykro mi, ale muszę to zrobić.
Ben.
Bo jest psem, jest tchórzem.
About what happened back there on the street.
I know. I don't know what happened. I just froze up. Hasn't that ever happened to you?
Nie.
Just hear what I'm saying to you. You put that girl in danger again, it won't be walkers you have to worry about.
I hear you.
No, także wiesz.
Think we can get in through one of these windows?
Psie. Dog.
Man, I don't think so. Whoever owned this place had them all barred up.
Nie lubię Bena od momentu, kiedy przez niego zginęła Carly.
Yeah, looks pretty solid.
Także
I'm gonna go check things out.
Ben jest na mojej czarnej liście.
All right.
I już myślę, że na niej zostanie. Dobra, spróbujmy to tym kluczem otworzyć.
No way I'm gonna be able to bust through that.
I won't be able to bust through that. Ale tutaj Clementine może wejść.
No way I'm gonna be able to bust through that. What's this?
Clementine tutaj może wejść.
Looks like there's some kind of pet door here.
Pet door.
I tried it already. That's locked too.
Who the hell ever heard of a locked doggy door?
I have. My neighbor had one just like that. It's, it's radio controlled. The dog wears a collar with a chip in it, so the door only opens when the dog gets close to it.
Well, shit. Every day's a school day.
<laughs> Trochę technologii człowiek się gubi. Nie miałem pojęcia, że są takie klapki dla, dla zwierząt.
All right, so where's the dog?
O, jest w grobie. No to świetnie. O, jest w grobie dla psa.
Looks like something was buried here.
Gdzie jest Chuck i jego łopata? Dajcie mi Chucka i jego łopatę.
Empty. And that would have been too easy.
Nie mogę tutaj nic kopać, nic, nic, naprawdę?
Looks like something was buried here.
No dobra, no to skoro tutaj coś było zakopane, to pewnie jest to ten pies. A, że ja potrzebuję łopaty. No, tu jest łopata, okej. Myślałem, że będę musiał czekać na Chucka.
A shovel is never not useful.
A, porządna łopata zawsze się przyda, masz rację. Aczkolwiek kopanie to jest męcząca robota i to jest właśnie zajęcie, którym powinien się zająć podczas ucieczki z zombiami.
Hey, be careful. Digging up dead things isn't what it used to be, you know what I mean?
No problemu, pies mnie nie zagryzie.
Yeah, I hear you.
What's buried down there?
We will see. Pies. Mm.
Whatever it is, it's been here a while.
To jest piesek.
Ew, I can smell it from here. Gross!
Gross.
Clementine, honey, come sit with me and Omid. Let Lee work.
No właśnie, Clementine. Nie patrz na tą martwe ciało psa. To jest widok dla mężczyzn, oni lubią sobie popatrzeć na martwe zwierzęta.
Oh, God, the smell.
Oh God, the smell. A, ty jesteś słaby, Ben. Wszystko cię obrzydza.
Podniesiemy tą obruszkę.
Can't get it off.
No to odetnij mu, no właśnie, głowa mu odpadnie.
Okay, that is not cool.
<laughs> Jezus Maria.
Are you okay?
Oh, fuck.
I'm fine, honey.
Śmieszna. Tutaj śmieszy...
Are you sure you're...
I said I'm fine, okay?
Śmieszy mnie tutaj ta animacja. Po prostu tak. Jak w Simsach trochę takie. E, ona się pożygała, bo pewnie się okaże, że jest w ciąży z Omidem i to będzie trochę taka moda na sukces. Dobra, otwórzmy to tą obruszką i tam wpuścimy Clementine do środka.
Goes nothing.
A, proszę bardzo, otworzyło się.
Yes! God damn!
God damn! No i Clementine tam się wciśnie.
You see anything in there?
No. Looks like it's been empty a while.
Dobra, one są coraz bliżej.
Whatever you're gonna do, do it fast.
Okay, let me see if I can reach up in there.
Be careful, man.
Nie, musimy wpuścić Clementine.
It's no good. I can't get it.
Here, let me try. I think I can...
Clementine już się tam... <laughs>
Clem, are you okay? Say something!
Clementine! Otwórz nam drzwi, Clementine!
Ta-da!
<laughs> A, pochwalimy, no.
Good job, Clem.
Pochwalimy ją.
Yeah, way to go.
I did good, right?
Yes, you did.
O, świetnie się spisałaś, Clem.
Did good.
Jesteś, dostaniesz pogłaskanie po główce.
Can we maybe have this conversation inside? My leg's starting to hurt like hell.
Okej, Omer, Omid, Omer. Cały czas próbuję do niego <laughs> mówić Omer. To jest bardzo rasistowskie z mojej strony.
Looks okay from here. Everybody in.
Wszyscy do środka, zbijemy tutaj, założymy swoją malutką rodzinę. To będzie nasze małe państwo. Miasto państwo. Okej, taram, taram, taram. Piękna kuchnia, piękny sal, piękne drzwi wejściowe, znaczy to jest ten przedpokój, piękny obraz w tle z psem. Dziecko na poziomie, na jednym poziomie z psem, to jest właśnie to.
No, it's okay. I'm good. Feel better already just being off my feet. Thanks, babe.
Thanks, babe. Uuu. Nie chcą, żeby to się wydało, że oni są parą, albo to, że ona jest w ciąży.
So, when were you gonna tell us about the radio?
Tell you what?
That it's working. That there's someone else on the other end of that thing. You didn't think that might have been worth sharing with the rest of us?
I was gonna tell you. Kenny and I only found out yesterday.
So both of you were keeping it from the rest of us.
O Jezus Maria, ty jesteś najkrócej w tej grupie, więc...
Who gives a shit about the damn radio? I'm more worried about whoever it was out there ringing that bell and bringing the dead down on top of us. It's like they didn't want us to make it to the river.
Te, z Left four Dead, dwójki, te, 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 te skaczą, bo mają taką bluzę.
And we didn't see anyone else other than the guy in the bell tower.
Because that doesn't make a lick of damn sense. Why would they bring out the dead like that and then try to warn us about it?
Bo chciał się może przebić do innej strony.
How much sense does anything make anymore? In case you haven't noticed, there's a lot of twisted folks out there these days. At least the dead don't play games with you.
Whoever it was, seems like they're following us. And I don't like being followed.
All the more reason to get on a damn boat where we can't be followed.
Trzeba go zabić.
I'm not going back out there anytime soon. Omid needs to rest.
No to też fakt. Aczkolwiek Omid... Powinniśmy odszukać Chucka. Nie, a pojechałem za daleko.
Let me just stay here a little. Omid needs rest, and we need to wait for the walkers outside to thin out.
Suit yourselves, but I'm not gonna wait around too long for someone else to grab up those boats. That's our ticket out of here.
No dobrze, Kenny, już, spokojnie. Calm the fuck down. Proszę cię. Ty, Ben...
Place seems secure, at least.
I'll feel better when we know that for sure.
Zamknij się, Ben.
We need to check the whole house.
Ben, zamknij się.
All right, fine. You and me will take the upstairs. Lee, you've got down here. Make sure you check every door, understand?
Nie rządź się, Kenny.
Okay.
Ty nie jesteś tutaj szefem, ja jestem szefem. Ja jestem szefem wszystkich szefów tutaj w świecie zombie.
Can I help? What if there's another locked door?
To mi pomożesz.
I think you've been helpful enough for one day, kiddo. Why don't you just see if Christa and Omid need anything, okay?
Okay.
No, ona chciała pomóc. Czemu nie mogłem wybrać, czy ona może mi pomóc, czy nie? Ja bym chciał, żeby ona poszła ze mną. Sprawdzimy sobie szafkę, czy w szafce coś mamy. Nie, pewnie nie, no właśnie, pusto.
All empty.
No to zobaczymy tutaj w kuchni, czy coś jest. O, mikrofalówka, cyk, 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 start, start, nie działa.
No power.
Chomika jakiegoś zatrudnimy w takim razie, psia karma. Mój pies Walter. O, mój pies Walter nie żyje. Mój pies Walter nie żyje, w lodówce nic nie ma. Empty.
All cleaned out.
All cleaned out. All cleaned out. Dobra, weźmy psią karmę. Będziemy jedli psie żarcie, ciasteczka o zapach, o smaku bekonu.
I'm not that hungry. Besides, I need to finish checking the downstairs.
No, zobaczysz, jeszcze będziesz aż tak głodny. Ale widzisz, dobrze, że myślimy o tym samym mniej więcej. Że, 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 że trzeba... Że można to zjeść. Dobra, co to są za drzwi? Sprawdzimy to, co tutaj mamy. Dobrze, wyjmij ganowca, otwórz.
Jesus!
<laughs> Przestraszył się mopa.
What? What happened?
It's nothing. Just, uh, nothing.
Przestraszyłeś się mopa. Jesteś tak słaby, że przestraszyłeś się mopa. No to gratuluję ci, Lino. Biorąc pod uwagę, że żyjesz w świecie, w świecie zombie, to to, że przestraszyłeś się mopa, jest bardzo z twojej strony chwalebne. No, kliknij, kliku, kliku.
No i cyk, i otwórz. Co my tutaj mamy? Pudełka i wieszaki i piękna szafa w salonie.
All clear in here.
All clear. Spojrzymy sobie teraz na ten piękny obraz, bo to zdjęcie...
Just one more to check.
Bo ten obraz mnie po prostu fascynuje. On jest piękny. Dziecko na równi z psem i rodzicem. Mm. Jeszcze powinni mieć czapeczki jakieś takie Mikołajów albo elfów na głowie, albo coś, nie wiem. Są obrazy ze, ze stłuczonym szkłem.
Not exactly my style.
No, ja bym wziął taki sobie powiesił. Dobra. Sprawdźmy ostatnie drzwi, co tu się działo. Kibel. Jej.
That's the last room. Looks like downstairs is secure.
Downstairs is secure.
Uh, place ain't got much. We should be okay here for a while, at least until it quiets down outside.
Ale nie mamy jedzenia i picia.
Good. Thanks.
I nic nie mamy. A omi- ewentualnie możemy Omida zjeść.
Is he okay?
Yeah, for now. But I'm really worried his leg might have gotten infected. Don't suppose you turned up any meds while you were poking around?
Nope.
No, just some dog food.
Tylko żarcie dla psa.
I was just asking Clementine if she knows who the man on her radio is. It's okay, honey. You can tell us. Who is he? What does he want?
Chce naszej krwi.
Go ahead, Clem. It's okay. You're not in any trouble.
It's just a friend.
On chce naszej krwi.
I don't think he wants to hurt us.
What has he been saying to you? What have you been saying to him?
Że ją przytuli, pogłaszcze ją po główce.
I told him I was trying to find my parents and that they were in Savannah. He really seems nice. I think he wants to help me find them.
Nie wierz w to.
Clementine, honey, trust me, that's not what he wants. He...
Lee?
Okej, mają jakiś problem?
Lee, you need to get up here now.
What's wrong?
It's Kenny.
What the fuck?
Kenny said he thought he heard something up there. Went to go look.
I już nie wrócił.
He's up there?
I can't get him to come down.
Uuu. No i co, ty się boisz tam wejść, Ben?
Stay here.
Ty jesteś... O kurde, ale ty jesteś pipką. Eee, tum, turum, no, tyłek Lee i jak wystający z między pośladków pistolet. To jest coś, na co chciałem popatrzeć z samego rana. Jego pęknięte plecy.
Kenny?
Kenny się modli do okna, okej. Bo Kenny się zawiesił. Jego wąsy nie rosną prawie w ogóle.
Kenny. You okay, man?
W ogóle nie rosną w sumie jego wąsy.
Oh, Jesus. What the hell is that? Oh, my God.
No nie, to jest ten syn. Taki wychudzony zombie.
Kinda looks like Duck, don't he?
It's just a kid. What the hell happened to him?
Pewnie rodzice go tutaj zamknęli i...
Ain't nothing on him. Guess he must have been hiding out up here.
No właśnie.
Starved to death.
Jesus Christ.
I don't know if I can do it, Lee. Not, not again.
Dobra, ja się tym zajmę.
I can't ask you to go through this again. Let me take care of
No Kenny, mieliśmy swoje wzloty i upadki, ale ja się tym zajmę.
Are you sure?
it. I guess we'll find out. Here. This'll make it clean and quick.
What are you doing? I thought you said you were gonna take care of it.
Nie, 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 nie.
I'm sorry, man. I, I don't know that I can.
Nie no.
I don't know that I can either.
Nie, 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 spokojnie, nie chciałem tego robić.
Y- you're right. I can't put you through this again.
Ja myślałem, że on mi da pistolet.
I'll take care of it.
No spoko, dobra. Mm. Masakra.
Poor kid must have tried to hide out up here until he starved to death. Oh, this could have been in time if I hadn't found her when I did.
Aaaa. To jest po prostu straszne. Eee, uderzymy go kluczem. Bo nie chcę strzelać. Bo to może troszeczkę zbyt dużo uwagi zwrócić. Dlatego kluczem. Ale masakra, no znowu gdzieś dziecko trzeba zabijać.
I'm sorry.
To jest nie w porządku, no. To jest po prostu nie w porządku. Twórcy tej gry mają jakiś problem ciężki ze sobą.
We should bury him.
I'll take care of it.
Biedny chłopak zmarł z głodu. Hmm. No niedobrze, niedobrze. Już mamy pierwszego dość takiego, nie mogę teraz dać słowa, etycznie dziwnego trupa. Uff. Pojawi się Chuck może w końcu? Go pochowamy z jego psem kochanym. Bo tam był jego pies Walter. Muzyka taka w ogóle spokojna bardzo jest. Pasuje do sytuacji. Tylko zastanawia mnie jedno, czemu ten chłopak jest w e, majtkach samych? On chyba powinien mieć ubrania, a ma tylko majtki i skarpetki. Awesome.